Siemanko widzowie, ja jestem Kostek dwa, to kolejny odcinek na moim kanale, a tym razem z Minecrafta Bedrock Edition, bo chcieliście tą grę, więc macie. Nagrywam też ze z zwykłego Minecrafta, ale z tego Minecrafta też mogę nagrać, więc już klikam graj, to jest właśnie Bedrock Edition. Ja, ja tego Minecrafta lubię właśnie za to, że to wszystko jest tutaj. Na, każ na, na każde to jest jakby. Tu różne rzeczy są, jakieś zaawansowane rzeczy, mapa początkowa, płaski świat. I mapę początkową akurat wezmę na początek, bo na mapie się wyświetlają koordynaty, z tego co pamiętam. Chyba. Albo, a może nie? Nie wiem. Ale wezmę mapę na początek, bo po coś ta mapa jest. I wezmę nazwę jakoś świat i mam już na, nawet pomysł. Nazwę tą, to, ten świat Bedrock Craft, nie wiem dlaczego. Więc dobra, klikam stwórz. I to właśnie, to się w sumie różni tylko tym, że jest inne, inne sterowanie. Po co mi ta mapa? To żadnych koordynatów nie ma nawet, no to... Yy, B... B motki jakieś. Jestem na słabym seedzie, więc ja raczej to nic nie zrobię. Jest coś tutaj w, w pobliżu? Tak, jest jakaś polana. I nawet wioska na początek, fajny seed. Fajnie, że wioska na początek jest. Zobaczcie, jak, jak to się w ogóle steruje. Inny ekwipunek kompletnie jest tutaj. I tu, i tu się ekwipunek wy... no. Wiecie, jak to jest, no. Taki inny crafting kompletnie jest. I za to właśnie te, tego Minecrafta lubię. No nie, na zielono się sloty wyświetlają. I to nawet się pokazuje tak fajnie. Więc ja tego Minecrafta właśnie za to lubię. Tylko słabo się... Aha. Tylko słabo się renderuje świat. Tak gównianie trochę, można powiedzieć. Aha, ja już zamarzam automatycznie, dobra, nieważne. Ja nienawidzę tego biomu. Tu w ogóle nie ma drzew. Ja będę musiał iść tam daleko pod drzewo. A nawet, nawet ten, no, yy, wiśniowy biomek jest. Ja zaraz dednę przecież, no. Ja, to, ja tę krowę zabiję, bo ja zaraz dednę. Dobrze, że wioska jest, ja najpierw do wioski pójdę po jakieś jedzenie. Mam jeden i pół serca, więc to jest mało. I właśnie to można tak nawalać tą krowę w nieskończoność. Nie, nie muszę czekać, aż mi się, no, pasek odnowi. Tylko mogę nawalać ile, ile chcę.
A, a nie tak, że, że muszę poczekać aż tak jak na Javie. Akurat ten, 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 ten nowy, nowy układ walki jest słaby na Javie. Ale na Bedrocku tego nie zmieniono, więc jest git. I mega, mega knockbacka mogę wtedy zrobić. Na przykład ta świnia może odlecieć i z upadku nawet dydnąć. Jeśli bym, jeśli bym się postarał tak mega walnąć. Żelazo to nawet jest fajny render tutaj jest w tej grze. A wcześniej mówiłem, że słaby. No po prostu mega blisko jest ten simulation distance ustawiony. Zobaczcie, jak ta krowa lata. Jakby jakiś haks miała. I to właśnie przez ten, przez ten mega, mega knockback. Nie potrzebuję knockbacka dwójki na mieczu, bo chyba tylko, nawet nie wiem, czy jest knockback w tej grze. Chyba nie ma tego enchantu na Bedrocku. Bo to knockback na, mamy w ręce nawet. Za to też lubię tą walkę. Nie no, ta świnia lata jakby jakieś cheaty miała normalnie. Ja się biję tutaj. Ale ja też lubię się tu bić na tej wersji. Na tej wersji akurat umiem się bić, nie to, na, nie to co na drzewie. Bo tu mogę po prostu nawalać ile mogę. I na jeden osiem właśnie też się umiem bić, ale na jeden dziewięć już nie, bo, bo inna walka jest. Taka wolniejsza. A ja tej wolnej walki nienawidzę, bo nie wiem, kiedy mam bić, a kiedy nie. Bo tu nie ma tego paska, jak niszczę coś, to tu nie ma tego paska odnowienia, a w, a w Java jest, już chyba nawet wiecie, widzicie, tam jest taki no pasek. I też inne postępy są. Żebym tego golema przypadkiem nie walnął, bo ja jestem na hita. Nie, golem nie podchodź mi pod mapę. O, marchewy. Na Bedrocku dużo dają marchewy do jedzenia. I Bedrock też jest na konsoli, więc też jest fajne. Z tego co wiem, Be Bedrock to też Minecraft na V R, ale to chyba też, ale na V R to też inna edycja chyba jest. Czekaj, ja myślałem, że to zombie jest. Tak patrzę, co robi zombie, kurde. Dobra, kontynuujemy. Dobra, jednak nie kontynuujmy. Będziesz stał już w mikrofoniku? Tak, dobra. Chcecie te marchewy? Ale zasiedziłem, dobra. Po co mi to pszenica jest? Ja chcę ten domek. Taki jak będę miał taki, będę miał taki sam domek jak na serii z Javy. A właśnie tu sobie postawię tak łóżko. Skopiuję mój domek. Mogę zjeść w końcu marchewy. Nie mam craftingu, więc będę musiał też sobie itemy iść załatwić. Ale to nawet git. Mi się to podoba.
Co tu robią wieśniaki? Te wieśniaki są mega nieowe w tej grze. Akurat tu N P C są zepsute, więc mi to nie przeszkadza. Szkielet może strzelać byle gdzie, ale mi to nie przeszkadza, bo wtedy mam jakby lepiej. Le no. Szkielet ma gorszą celność na przykład, a zombie... A zombie też jest zepsuty. Się obraca w jednym miejscu. Czasami. Choć ta gra akurat jest, to jest zbagowana, jeśli chodzi o N P C, ale mi to nie przeszkadza. Dla mnie to nawet lepiej. To to jest, to jest trzcina, czy co? Ta to chyba trzcina jest. Tak? Tak, trzcina. Kurde, z daleka to coś tak się re- renderuje, że, że to widać jakieś gówno, jakieś kwiatki słonecznikowe, czy co to tam jest. Mamy trzcinę na sam start, więc to jest git. Tę serię nawet nieskończoność mogę prowadzić, bo seria fajnie mi się na Bedrocku gra. Smoka można napierdzielać ile, ile można. Czyli nieskończoność. Tak jak każdego mogło na Bedrocku. No Withera i Wardena może się nie da nieskończoność, bo na hita są. I smoka w sumie też nieskończoność się nie da. Ale jak, jak paczuję, to szybko można go bić. A Wither odlatuje ciągle, więc... A Warden bije na hita. Nawet w netherytowym secie. Więc raczej ty, tą dwójkę nie da się bić akurat nieskończoność. A szkoda. W sumie fajnie, nawet fajnie, jakby smok jeszcze częściej odlatywał na Bedrocku. Chyba że tak jest, nie wiem. Może tak, może nie. Ja nie wiem, jeszcze do smoka nigdy nie, nie podszedłem na Bedrocku. Po prostu nigdy no, nie grałem na Bedrocku tak, żeby przejść Minecrafta. Tylko po prostu tak sobie, tak dla eksperymentów na przykład. Ja też Bedrocka od niedawna mam, więc no, w sumie od niedawna, od kilku lat w sumie. Ale ja tak naprawdę nigdy w niego tak na serio nie grałem. Tylko jakieś creative i takie. Na Survivalu raczej nie grałem, chyba raz tylko na Bedrocku albo dwa na Survivalu grałem, ale smoka nie przeszłem. Nawet żelaznych itemów tam wtedy nie miałem. A w tej serii chcę smoka pokonać. Więc tutaj lecimy już. I to też tak, taka seria na podobę do... To jest taka seria na podobę do Survicrafta, ale to jest Bedrock Craft. Tylko że to jest Survicraft na Bedrocku jakby. Kumacie, o co chodzi. Gdzie ten crafting jest? Gdzie ja go zostawiłem? Zlokalizuj crafting jakoś, nie. To było głupie akurat. Gdzie ten crafting jest? Halo? Gdzie ten crafting? Tu gdzieś skoczyłem po liściach, tak, tak, to tu gdzieś blisko to musiało być. Tam jest crafting, dobra. Po co ja go tutaj zrespiłem?
Pyk. Po co mi ta mapa jest? Ja właśnie, jak, jak teren tam? Jak tutaj teren się zrobił? Czekaj, czemu mi się ten teren nie, nie władował? Nie władował mi się teren. Gdzie jest jakieś jeziorko gdzieś? Co to jest w ogóle? Ta mapa też jest zepsuta na tym bedrocku. Wszystko jest na tym bedrocku zepsute. To się nie dziwię, że nikt tego bedrocka nie lubi akurat. Ja tam lubię, ale to jest mega zbagowana wersja, więc no. Większość osób w tej, tej, tej grze nie lubi akurat. Po co mi ta mapa w drugiej ręce niby? Czekaj, gdzie ja to włożyłem? Tu nie ma tego stocika, co jest na drzewie tutaj. Tak. Obok ekwipunku jest na, na drzewie taki jakby... No ja nie mogę, przecież ja tą krowę zabijam na trzy hity. I to nawet mniej niż dwa sekundy mi zajmuje zabicie krowy kamienną siekierką. Przecież tak się nawala szybko te rzeczy. Nawet na Javie tak kiedyś się nie dało. Tak szybko. Ale serio, na Javie nie było kiedyś takiego knockbacka i na Bedrocku też. Ale od jeden dziewięć na Bedrocku taki właśnie knockback jest. Na Bedrocku też się trochę ta walka zmieniła od jeden osiem, ale na plus, a nie na minus. Jak na drzewie. I to z tego co wiem, to ta elytra też jest taka zbagowana. G piętnaście. Aby otworzyć coś tam aplikacji Xboxa. Ja mam Bedrocka właśnie na Xboxie, Java chyba też. Nie, Java nie ma na Xboxie, dobra, nieważne. Java mam tak po prostu na stronie Minecrafta, a Bedrocka mam na Xboxie, na aplikacji Xboxa. Od Game Passa jakby mam Bedrocka. Gdzie ja idę? A tam jest wioska, no dobrze idę. I czemu ta siekiera tak szybko pada? Dosłownie, ja żadnego drzewa tą siekierą nie ściąłem. A to już padło. Już dead. Właśnie mam jakąś sadzonkę wziąłem. No ja nie mogę, ja nie wziąłem sadzonki, naprawdę. Dobra, będzie się chodziło do tego lasu, bo mi się nie chce do tego biegać. A ja, że się na górze zrespiłem, to dopiero miałem farta, że wioska mi się tu w ogóle zrespiła. Więc miałem mega farta. Ja w, będę, będę w sumie tym chodził. Gdzie ta wioska jest niby zaznaczona na tej mapie? Czekaj, gdzie jest mój domek? To jest mój domek? E, tak, ale ja chcę inny domek. Na przykład ten. Nie. Z kobla, ale taki. Hmm. To to jest? O, szmaragdy. O, ziemniaki. O, ziemniaki. O, chlebek. Dobra, śpi tam. Ja idę jednak do tamtego domu. A ciebie to można za zamordować, albo dobra, nie.
To też się właśnie skupię tak jak na Survicrafcie na wiosce na razie, a dopiero potem na przedmiotach. Albo odwrotnie, nie, pamię, nie wiem, nie pamiętam jak ja to robiłem tam. Cicho! Nagrywam! No, więc krypcie, no ogóry! Ogóry, czemu tu ogóry są na tym bedrocku? Akurat to jest minus tego. Dobra, mój ulubiony mob, ale kurde, taki znienawidzony. Ulubiony, ulubiony, ale nie znienawidzony. Przecież mi siekiera padła, no to ja ich z łapy mam bić? Ja odleciał, tak, tak daleko odleciał, że dednął. A ten trzeci ogór to nie bije? Nie podjął się ataku walki? Nara, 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 nara. Naura. Lecę. Trzeci creeper? No trzeci. Jeszcze cztery ogóry. Pięć. Pięć ogórów w jednym miejscu. Nara. Nuro. Nara. A przecież zaraz mi kilo wpadnie, no ja nie mogę z nimi, no. Jak oni napierdzielają. Oni naprawdę się nie poddają. No i się tam creeper zdążył. Czekaj, to był creeper na stówę. A może nie? Dobra, trzeba z tymi ogórami się trochę pobić. Oj cholera, ale żeś daleko pobiegł. Dobra. Serio, to, tak się, tak się łatwo z tymi creeperami bije, że to szok jest po prostu. No nie, no jeszcze małe zombie, no to ja już nie, ja się poddaję, sorry, ja się poddaję. Ja się poddaję. No i nie wziąłem w końcu tej sezonki, no ja nie wytrzymam, no. Ja się może prześpię? Mm. Nie, no po, ponieważ są potwory w pobliżu, no i mnie zaraz zombie zabije. Gdzie ja się zrespię? Patrz, tu zombie jest. Ja nie mogę, co za debil ze mnie. Pierwszy odcinek już zginąć, a chyba na Survicrafcie jeszcze ani razu nie zginąłem. A może raz, nie pamiętam. Ta raz. Raz dedłem, ale tylko raz. A tutaj już raz dedłem, ale na pierwszym odcinku, a, a na Survicrafcie raczej na pierwszym odcinku nie dedłem, z tego co pamiętam. Kocik! Koci kłębek. Na Bedrocku jest koci kłębek, nie wiem czy ktoś wie w ogóle, że takie coś istnieje, z, we z wełny się takie coś tworzy. Chyba dwa wełny i dwa nici, to taki jest kłębek, taki na krzyż jakby. Taki jak T N T się jakby tworzy. Dwa nici. I tak dookoła, że, że środek jest jakby zajęty. No już mi się kilof skończył, no to... Ja nienawidzę się jednak bić na tym bedrocku. Tak szybko się rzeczy niszczą, że to szok jest po prostu. Nawet nie zrobię sobie tego. Przecież ja nawet kilofa nie zrobię. Nie, brak mi jednego kobla. Czekaj, ja miałem tu gdzieś kilof, dobra. Miałem tu kilof.
No jogurt idzie jak zwykle, no. Dobra, ja się wkopuję tutaj w moim domu pod jakąś jaskinię. Bo to się nie da po prostu. Fajny, fajny generator akurat jest, ale po prostu nie, w nocy się nie da. Chyba że ja łóżko po prostu zabrał. Hmm, to, to jeszcze lepszy pomysł mam. Wykopać się. I tutaj postawić deski. Wziąć to. Wkopać się. Spoko, wiem, że nie mogę zasnąć. Teraz się wkopać dalej. Ile, ile to ma użyć? Ile ten kilof ma użyć? Nie pokazuję. No, no tutaj. No jak są potwory w pobliżu, no. Co jesteś w pobliżu? Nie ma żadnych potworów w pobliżu. Co ty gadasz w ogóle? To teraz to na stówę nie ma, po, nie ma potworów w pobliżu. No nie mogę postawić, no. Dobra, teraz mogę. Co to się stanęło? Ja widzę przez mapę. Czekaj, są tu gdzieś diamenty jakieś? Nie. Co się stanęło właśnie? Co się tu stało się? Wykopię trochę dircika i palcie się zombie. Hehe, biedaki z was. Dobra. No nie wytrzymam, no jak nie to, to, to. No się paliły przecież, no. No i te szkielety, no. Wspomniałem, że one na Bedrocku są gówniane, no właśnie, no i, o, no i tu widzicie przykład, jakie, jakie mądre są. No patrz, to aż, aż mi łuk rzucili. Takie mądre są. Czym się jak ktoś wkłada ten na drugą rękę? Tak. A nie, da się. Da się! A to ja chcę mapę jednak do drugiej ręki. Goni mnie ktoś? Ta, zombie mnie goni jak zwykle. Bo kto inny by mógł mnie gonić, jak nie zombie. Czemu ja się ruszać nie mogę czasami? To sterowanie, to sterowanie też jest jednak zwalone na Bedrocku. Trochę gówniane, ale po prostu no sa, sama gra jest jakby fajna. Wali się sterowanie albo, albo sterowanie, albo no inteligentność N P C-ów w tej grze. Bo akurat tutaj marna, marna ta inteligencja jest w tej grze. No i nie warto oceniać po prostu. Nie, war-, nie warto oceniać inteligencji mobów. Bo oni raczej i tak was nie zabiją w tej grze. To chyba że taki mały zombie, który jest najbardziej inteligentnym mobem w Minecrafcie. Nawet i to w Javie i w Bedrocku, no to, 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 to akurat to wszędzie się zabije. Przez małego zombiaka to się nawet w diamentowym secie zginie. Bo go się po prostu trafić nie da. I, i nie to, że bije więcej niż zwykły zombie, to jeszcze się go trafić nie da. No mi się zaraz kilo w końcu, no to ja nie wytrzymam, no. Dobra, ja zabiję tą, tą krowę patykiem.
Łatwo się ich bije. Jak ja bym chciał takie, takie bicie akurat na Javie. To to by było piękne po prostu. No to może i tak za szybko się bije, ale git jest dla mnie. Lepiej, żeby było popsute niż nie, bo może to nie jest popsute akurat, ale... Jezu, ile sadzonek, no to, to nie, to, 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 i że to nie jest zepsute. Na stówę to jest zepsute przecież. Ta cała gra jest zepsuta, ale nieważne. Ja tam wolę, nie, ja tam wolę mieć te błędy fajne, bo są na plus. Mi się bardziej podobają te, te błędy niż nie. Na Javie akurat są gówniane błędy, ale na Bedrocku to akurat fajne. Tylko to z inteligencją samej gry, takiej no. To się zombie pali. No co tu się dzieje, no. Właśnie to jest problem. Akurat tej gry, że za dużo rzeczy wypada na przykład. Z Fortunki trzy to maksymalnie sześć diamentów z jednego może wypaść. To też jest takie gówno trochę. Bo z Fortunki trzy powinny maksym... na Javie maksymalnie cztery wypadają, a dla mnie to powinny maksymalnie trzy, bo jest Fortuna trzy w końcu, a nie cztery. Szczęście, jakby ktoś nie wiedział, to jest Fortuna. Ja i tą świnię też trzeba zabić, jak zwykle ja każdego tutaj będę bić. Kocham się bić w tej grze po prostu. No jak ta świnia lata, to po prostu nie wiem. Taki knockback, to zwykły patyk. A tak odbiją. Ile tych sadzonek jest? siedem, no to ja wracam już, tyle desek mi starczy. Bo ja to mogę posadzić dookoła domu. Las z siedmiu sadzonek. Jak posadzę siedem drzew, to z, ty, to z tych siedmiu drzew wypadnie mi z trzy, to razem będę miał z czterdzieści, z czterdzieści sadzonek. I to taki las posieję obok tej wioski, że to będzie po prostu piękność. Gdzie ja idę? Z tej góry chyba powinienem iść, tak nie? Tak? Czy nie? Tak. Tu jest gdzieś moja wioska. Tak, już idę do tej wioski. Tak, w tamtą stronę jest ta wioska. Gdzie ta wioska jest, ja się pytam na tej mapie. I widzicie właśnie tutaj będziecie mieli w montażu zaznaczone, gdzie jest moja postać i właśnie na przykład potrafię... A, no już, jak zwykle mi się zmienia emotikonki. Jak ja tu założę to. Założę to. Założę to. I założę to. Patrzcie. Patrzcie, tutaj będę miał tak i na przykład mogę sobie zrobić tak. Aha, ja nie macham.
Widzicie? I nawet emotikonki są na Bedrocku. Tak bez modów. Klaszcze albo... No. I to jest mega fajne. A tutaj będzie pokazane, czy nie? Tak, jest pokazane, patrzcie. Macham. W górnym rogu właśnie. Pokazuję, więc nawet nie, nie, nie trzeba F pięć mieć. Będę teraz, a to się pod F pięć. Zobaczcie, jak ja dziwnie biegam. Jak ja skaczę. Zobaczcie, jak wolno mi te nogi się ruszają. O, ja nie mogę, ale bym chyba dednął. Na drzewie to no, oczywiście, że dednął, ale na bedrocku nie. A właśnie, ten las trzeba odwiedzić. Ten nowy las. Z jeden dwadzieścia. Bo to jest las z jeden dwadzieścia chyba. Mniejsza z tym, a trzeba sadzonki posiedzieć. Posić. A dobra, tu, tutaj Game Rule jest lepszy niż na Javie, bo na Javie miałem trójkę, pamiętacie? A tak szybko mi drzewa rosły na odcinku, że to ja nie wiem, ja się dziwiłem, że ja nie mam Game Rule'a dwieście, tylko Game, Game Rule Random Tick Speed, nie Game Rule. Game Rule to są zasady gry chyba. Nie, zasada gry, a nie zasady. Game Rule tutaj by było. Co to jest? Da się szmaragdowy blok zrobić? Po co mi to takie z dupy się wyświetlają wełny kolorowe? A, bo wełny zdobyłem. I szmaragd... No kurde, nie wytrzymam zaraz po prostu. No. Stój normalnie. Nie, nawet się nie ruszy. Nie waż się mi ruszyć. Tak mi na łeb zaraz ten mikrofon spadnie, to ja się tak zdenerwuję. Dobra, i teraz po, po, da się pochodnie na tej ręki, czy nie? No nie, jak zwykle. No nie, no nie da się, no. Co kurde gówno, no co, co mi da Optifine na Bedrocku? Ale tu jest jakiś Optifine w ogóle. Teraz muszę zachować te itemy na większość czasu. Nie, dobra, kupcie mi takie... No ja nie mogę, no. Z dupy mi się wyświetla jakiś, jakiś zaczep, kurde. Albo beczka, no po co mi beczka? No czemu mi mangrowca akurat wyświetla, no? Jezu, logika tej gry czasami denerwuje. Po co mi T N T? Po co mi jakiś biały sztandar? Po co mi fajerwerka? Po co mi jakiś... Po co mi łóżko? Mam tylko cztery rzeczy, no. A po co mi świeca? Bo to mi wyświetla coś, co mam jakby. No i po co? Po co mam to robić? Po co mam swój łuk marnować? I gdzie ten łuk jest? Tutaj. Zabrała mi kobla pszczołowego. To jest tak z dupy zrobione.
Pyk, pyk. A właśnie ta mapa na początek to taka... Też takie gówno jest. Jak skrzynka, no ja nie mogę, no co to za chest jest w ogóle? Stary chest. Stary chestik tutaj był. To ja tutaj tego chesta postawię. No właśnie miałem sikierkę zrobić. Co ja klikam w ogóle? Ja normalnie jestem, po co mi escape klikać? Ten piecyk też jest ze starej z bety. W ogóle ta skrzynia to tak z bety jest. Czasami to się te rzeczy nie aktualizują. Po prostu. A to akurat wina Bedrocka już. Chyba że moja wersja. Ciekawe, czy to kiedyś poprawią. Do piecyka to się włoży. Gdzie jest piecyk? Ja zrobiłem piecyka, naprawdę? No i mnie nawet jest na piecyk. To, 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 to. A mapę to tak ze sobą wezmę, łuk, łuk zostawię. Do drugiej ręki pakuj się. Poziom trzeci na cztery, no to po co mi jakiś poziom? Jakieś poziomy mi robią tutaj w ogóle. Ta, ta mapa się tak szybko generuje. I niby te, te takie, takie, takie gówno na tej mapie, to jest ta wioska, tak? Rozumiem już, okej. Zrozumiałe. Muszę się pochitać z tą krową. Tymi krowami. No zobaczcie, jak ja je szybko biję, jak ja je szybko biję. Czekaj, ja to, to jakoś inaczej to powinno wyglądać. Serio, takie małe białe. A są w tej grze jakoś koordynaty? Da się łączyć w tej grze koordynaty? Pewnie jakoś się da. Pokaż współrzędne? Tak, pozycja dobra. Mam koordynaty w tej grze. Jest git. Zabiję te owce w sumie. Przyda, przyda mi się to pewno. Jezu, jak ja lubię się w tej grze bić. To jest piękne po prostu. Jak się w tej grze szybko bije. Jak ja napierdzielam te owce. Dobra, bo ten, ten odcinek tak nudny będzie pewnie. I tak go zmontuję. Dobra, więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie, by zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Yy. Pa, pa.